Dobry vlog. O kurde. Dzisiaj się Kubusiowi zaczęły praktyki, o kurwa. Kurwa. Dzisiaj się Kubusiowi zaczęły praktyki. A więc nie wiem, jak to będzie wyglądać z vlogiem. Ale. W niedzielę nie było materiału, bo w sumie nigdzie nie wychodziliśmy. Nigdzie ten, no. Nie, po prostu nie było co nagrywać. No, więc no. Do potem.
Drodzy Państwo, to jest debil pospolity w naturalnym środowisku.
Siema vlog. I idę sobie z panem kolegą. Chcesz być pokazany?
Nie, dzięki.
Mogę cię wymazać jak coś, no.
Nie, nie.
Ten, wcale teraz nas nie słychać, wcale tego nie zrobię montażu, żeby nas słychać, kurwa.
<laughs>
Ten.
Moje hajs.
Nie wiem, czy Kubeł coś nagrywał. Zajebiście. I no, ja do domu. Ja do domu idę. Dobrze chłopaki robią, dobrze grają. A tamten liczy, więc nie wiem. Może zrobię jajecznicę w domu czy coś.
8:20 mam. Ja mogę.
Więc dodam sobie ten, no. Vlog, weź mi podtrzymaj pudełko. I weź otwórz.
Czekaj.
Siema vlog. Co to ma być za pokrojona pizza? Nawet nie jest równo pocięte, co to za trapez?
No bo to z Żabki. Nie z normalnej pizzerii.
Ale nie widzisz, jak to jest pokrojone?
No widzę.
Dwa super małe, dwa super duże. No ja pierdolę, żyć nie umierać. Jakie chujowe światło.
Nagraj kurde jak... Nagraj, jaka łódź jest krzywa.
Cześć.
To pralnia.
Zajebiście. Panie Kokosie. Chce pan coś powiedzieć do vloga?
Nie.
Dziękuję za uwagę. No, to ten.
Nie było nic.
Zrób coś śmiesznego. Mam pomysł. A nie. Wpadaj do dziury.
Nie.
Wiesz, czego mi brakuje?
Możemy się tam jeszcze przejść. No.
Brakuje mi możliwości posiadania komputera.
Nie masz komputera?
No. Byśmy się połączyli na tego. Na Discordzie. Dałbym tobie ekran i byśmy ogarniali sobie Omegle.
Tak. Teraz też tak możemy. Masz laptopa przecież.
Nie mam.
Nie ma, jak nie masz?
Nie mam komputera. Znaczy mam komputer, ale jest taki chujowy. Bo dzisiaj ścinał, a nawet Discorda nie zainstaluję. Ma 28 giga mój komputer, kurwa.
28 pamięci.
Pamięci.
To bardzo mało.
Misja wykonana, ziomek został dostarczony. Mam nadzieję, że coś kubeł nagrywa, nie wiem. Ja tak to no.
Jak zauważyłem po ludziach, którzy mówili mi, to moje outra są śmieszniejsze.
Dobra, jest vlog i w ogóle jestem na praktykach. I w ogóle mam fajną pracę do robienia w postaci takiego czegoś badziew jakiegoś. W skrócie to są jakieś czasopisma, które mi mają pomóc. Nie wiem czym.
On cały dzień nic nie robił.
Ja nic nie robiłem. Mhm. Tak. I w ogóle jestem podzielony na dwie grupy z osobą, która jest bardzo marudna, jak na swój wiek. I po prostu ja nie mam pytań, nie? Ja już kończę praktyki o 15:30, czyli zaraz, ale mogę iść wcześniej, czyli teraz. I w skrócie tyle, no nie wiem, co mam powiedzieć, no po prostu ja nie mam pytań co do tych ludzi, no po prostu zjadłem pizzę po prostu żabki o taką.
On tylko jadł, siedział na dupie i tyle.
No okej, spoko, kto pytał? Tego jest tyle, sporo. Jeszcze w tych kartonach jest, w tych papierowych i w tym, i tam jeszcze jest.
Jeszcze nie. To weź puść i daj mi słuchawkę.
No i mam internetu.
Ja pierdolę, zapomniałem, że ty jesteś taki kurwa biedny. To daj mi słuchawkę.
Aha. Cześć, cześć widzowie. Mam cztery oczy. A to jest mój kolega Łysy.
Wypierdal.
Kurwa kawa.
Wypiłeś?
Nie. Kocham was. Dziękuję, spierdam.